Cześć, dzisiaj chcemy Wam przedstawić Dodge'a Chargera, ikonę muscle carów, samochód, na który nie mogliśmy się doczekać. Największe znalezisko w dziejach naszej firmy. Dodge Charger sześćdziesiąty ósmy rok. Jest to samochód w całości kompletny, znaleziony w Ameryce. Od sześćdziesiątego, od dziewięćdziesiątego piątego roku stał w stodole, schowany i czekał na nas, na naszą firmę, żeby wyciągnąć ze stodoły w Stanach i żeby pokazać światu, że takie modele jeszcze są. Jesteśmy bardzo dumni z tego auta. Jest on w całości, kompletny w stu procentach, działający, więc będziemy na pewno Wam zdawać relacje, co z tym samochodem się stanie. Jeszcze nie wiemy do końca, czy będziemy go w stanie wyremontować, czy będzie do sprzedania w takim, takim oto wydaniu, jak teraz jest. Pokażę Wam silnik. Pięknie pracujący, z klimatyzacją. Wiadomo, samochodzik, tutaj nikt nic nie robił w tym samochodzie. E, silnik e, został odpalony, jedynie sprawdzone płyny. Pokażę Wam, jak pracuje. To jest niesamowite, że tak po, po takim długim czasie samochód bez problemu odpala na dotyk. To jedynie może się dziać w big blokach, w dużych silnikach. Pięknie pracuje bez problemu. Zgasimy go. Odnośnie e, części karoserii, blacharki, jest w całości, ma elementy przegnite od dołu do, do wstawienia, do, do poprawienia, ale całość karoserii jest jak najbardziej Jest dobra. Podwozie, sprawdziliśmy całą ramę, podwozie. Nie ma miejsc, gdzie, gdzie jest rdza, gdzie jest przegnicie. Wystarczy rozłożyć go, zakonserwować i, i poskładać, wiadomo, na nowych częściach zawieszenia, z nowymi elementami. Ale to jest naprawdę idealna baza do renowacji. Środek. Tutaj elementów na razie nie ma, ale wszystko Wam pokażę. Właściciel rozebrał ten, ten środek, parę, parę elementów i jest to wszystko w bagażniku. Nowa podsufitka, nowy dywan, elementy tutaj deski rozdzielczej, wszystko mamy w bagażniku. Dlatego jest, no jest to bardzo cenny egzemplarz. Nie brakuje mu nic. O tym mówiłem. Po kolei wszystkie części. Chromy, uchwyty drzwi.
Co,
Wszystko to mamy schowane i będzie czekało do renowacji. Więc na pewno zapraszam do dalszego oglądania naszych odcinków i będziemy przedstawiać, co dalej się z tym unikatowym autem dzieje.